Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. Zajmiemy się sarmami i pokrótce yy, ja w układaniu tego skonsultowałem się z ludźmi, którzy zajmują się tym tematem, zaczerpnąłem od nich pewne informacje stąd, więc yy, mam nadzieję, że to będzie w miarę szybko, krótko i merytorycznie wyczerpię to wasze pytania, których ja dostaję dużo. Również piszcie do tych ludzi, które wam tam odniosę się tutaj pod koniec, z którymi ja się konsultowałem i pewne rzeczy może się, się wyjaśnią. SARM to, i to nie są ani, ani to nie są S A, czy ani sterydy, ani prohormon. SARM to są selektywne modulatory receptora androgenowego, receptorów androgenowych. Charakteryzują się rozdzieleniem anabolicznym od androgenowego i to jest bardzo fajne, o co wyjdzie za chwilę. Czy są bezpieczne? Ostaryna i M K sześć siedem siedem są niegroźne, mają szereg pozytywnych, naprawdę fajnych działań, takich jak zwiększona regeneracja stawów, ścięgien oraz kości, lepszy sen, zwiększona regeneracja również całego organizmu, prawda, oraz lepsze samopoczucie. Poprzez to, że nie są, nie ma działań androgennych, nie wiem, nie łysiejemy, nie ma suchej skóry, nie ma, nie, nie ma trądziku, czyli nie masz tego, co występuje, kiedy testosteron konwertuje do dihydrotestosteronu, tak naprawdę. Yy, teraz jest odnośnie innych, mniej znanych SARM. Sytuacja wygląda tak, że jakbyście poszperali po zagranicznych forach w, w U S A, w U S A szczególnie, to zobaczycie, że chłopaki chrupią je cały rok na przykład bez przerwy, nic się nie dzieje. Ja za to głowy nie daję, bo tego nie ma gdzieś na dokumencie, ale tak to wygląda, że nie ma, nie ma z tym większego, większego problemu. Przynajmniej na dzień dzisiejszy ich nie widzą. Ja nie kładę tego jako pewniak, prawda? Do tych innych ja wam mówię, że M K sześć siedem siedem i Ostar-, Ostaryna jak najbardziej są stuprocentowo piękne. Co do tych, co do tych innych mniej znanych, jeszcze do tej pory ja bani nie kładę, prawda? Nie, nie mam wiedzy na ten temat po prostu. Ale wiem, że jak wam mówiłem na forach, że chrupią i jest okej. Porównanie M K sześć siedem siedem do growth hormonu i to jest przykład życia wzięty. Gość bił growth hormon za tysiąc złotych miesięcznie, miał trzy razy ponad normę. I ten sam koleś jadł M K sześć siedem siedem trzydzieści miligramów dziennie, miał trzy razy ponad normę. To jest przykład życia, prawda? To, to nie jest jakiś tam wymyślone, <laughs> to jest fakt. I teraz tak, które są na masę, redukcję? No oczywiście tego jest dieta. No i tutaj nie ma tak, tak samo jak masz bombę, masz, prawda? Możesz na omnadrenie zredukować, możesz na omnadrenie przytyć, możesz na metanabolu redukować, na metanabolu możesz nabierać masę. To Tylko że wiadomo, pewne rzeczy są bardziej, łatwiej się pewne rzeczy robić na jednych sokach i łatwiej się robi na pewnych, yy, redukuje się łatwiej na sokach jednego rodzaju, a na innych sokach się łatwiej nabiera masy. No i tutaj jest, na masę jest L G D, R A D, S cztery, a na redu M K siedem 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 lub SARM G W. I teraz tak, macie trzy przykładowe, tak wypisali, wypisałem pokrótce. Masa to jest na ostaryna dwadzieścia do trzydziestu miligramów do ośmiu, ośmiu tygodni. Drugi pomysł to jest L G B osiem do dwunastu miligramów dziennie, oczywiście osiem dwanaście tygodni. No i hardkorowy L G D dwanaście miligramów plus S cztery siedemdziesiąt pięć miligramów dziennie, osiem tygodni wzwyż. Na redu jedziemy ostaryna dwadzieścia do trzydziestu miligramów dziennie, osiem tygodni. Drugi pomysł to jest ostaryna dwadzieścia trzydzieści miligramów plus M K sześć siedem siedem trzydzieści miligramów dziennie, również osiem tygodni. No i już hardcore to jest <laughs> ostaryna dwadzieścia trzydzieści miligramów dziennie powyżej ośmiu tygodni lub SARM G W dwadzieścia miligramów dziennie powyżej ośmiu tygodni lub M K sześć siedem siedem trzydzieści miligramów every day osiem week lub more. Yy, Czy sarmy z S A? No jak najbardziej można pobierać sobie, jest na to wiele w internecie, znajdziecie chłopaków, którzy chrupią sarmy plus yy, towar i nie ma, nie, nie ma jakiegoś problemu, to się fajnie uzupełnia. Teść yy, z sarmem G W podobno, podobno, no fajnie, fajnie działa. Yy, tren, przepraszam, tak, tren z sarmem G W, przepraszam, SARM G W. Yy, teść z sarmami jak najbardziej jest, jest ok, bo jest wskazane działanie, fajnie się uzupełniają. No i przyrosty to, to co ludzi najbardziej ciekawi zawsze, prawda? Przyrosty, co jest w tych przyrostach, jak, jak bardzo urośniesz. To jest sprawa indywidualna, ale plus jest tego taki, że nie łapiesz wody, bo one nie konwertują w estrogen, w estradiol i nie łapiesz wody. Czy to, co przynabierasz, to nabierasz dobrej jakości już mięśnie, prawda? Fatu to jest łapiesz, prawda? To nie jest, to nie jest, to nie jest cud, to nie działa cudów, ale no nie łapiesz wody. Czy są spadki po sarmach? No jak po wszystkim, jeżeli przekroczysz genotyp, swój zapisany gen, no to musi spać, prawda? Chyba że to będziesz podtrzymywał, no to już jest wszystko, proces też bardziej złożony, ale na pewno nie spadniesz tyle, co po metce, no. <laughs> No ale to jest, to nie nabierzesz tyle na sarm, bo to się nie oszukujmy, prawda? Jak będziesz jadł pięćdziesiąt miligramów metanabolu dziennie po prostu przez cztery tygodnie, czy tam przez sześć, jak jesteś hardkorowcem, to jak wybije ci estrogen, to tak napuchniesz po prostu, że nabierzesz dużo wagi, tylko że ta waga zejdzie, a na sarmach nie zejdzie. Ja bym sarm porównał do, do turinabolu, no gdybym miał do czegoś porównywać, prawda? Działa to spokojnie, ale jest sucho w miarę. No i gdzie kupować? I Ja wam powiem teraz, jak to wyglądało. Ja pamiętam, jak nakręciłem pierwszy odcinek o sarmach, ja nie miałem nic wspólnego z tymi firmami i tak dalej. Po prostu nakręciłem filmik, filmik, bo mi się spodobało, że tam jest ok, mają dobre komentarze, mniej więcej wiedziałem, kto sprzedaje. I tak, tak to powstało. No teraz i się do mnie odezwali, że mi się podoba to i, i widzicie, mam mas-, MusclePump, prawda? Na rozkładówce, na, <laughs> na froncie. No i okej. I się tego trzymam, bo to są, dla mnie chłopaki są rzetelni po prostu. Grono z was, nawet nim się dogadałem z nimi w jakikolwiek sposób, w sumie się dogadałem. Ja za to powiem inaczej. I zobaczcie, ja nie reklamuję sarmu. Ja nie mam go w ręku, ja ich, ja, ja ich nie stosuję. Ja nie mam od nich białka, nie mam od nich y, jakiegoś pudełka z super środkiem. W ten sposób chcę coś pokazać, prawda? Że ja twierdzę, że to są w porządku goście po prostu. I tego się trzymam troszkę, troszkę mocno się tego trzymam. No ale ja wam po podlinkuję. Yy, fajny sklep na Allegro jest również. Yy, I to nie jest ma MusclePump. Czyli widzicie, to nie jest tak, że ja trzymam MusclePump Warszawa i tam, idźcie tam, nie? To nie, to do, nie, nie do końca to tak wygląda. Yy, pytania kierujcie do MusclePump Warszawa. Jest warszawa małpa musclepump kropka p l. Ja wam dam, yy, dam wam, dam odnośnik, prawda, ten e-mail wam napiszę, żebyście nie pisali do mnie ciągle. <laughs> No piszecie, piszecie, ja tak część z was, jak nie większość, odsyłam tam. I dlatego jest taki odzew od nich ze strony, to może nagraj filmik, Michał, bo kurde, ludzi pytają się o te rzeczy, no to nagrałem filmik. No, rozumiecie, o co chodzi? Teraz wam wytłumaczyłem, jak, dlaczego ten filmik powstał. Bo pytacie się mnie, potem to samo się pytacie ich po prostu. I dostajecie takie odpowiedzi, albo, albo i bardziej wyczerpujące. A gdzie kupować? MusclePump posiada, jak w Warszawie byście poszukali, ja wam dam adres dokładnie, yy, posiada starego mezomorfa jeszcze. Taka, to już jest reklama. Ktoś, kto chrupał mezomorfa, ten wie, o czym ja teraz mówię. Yy, a pytania na warszawa musclepump kropka p l. Ja wam dam linki do Allegro, również do gościa z Allegro, kumaty facet bardzo. I do sklepu z MusclePump. No i to by było, ja bym tam brał, czemu tam? Ponieważ to jest sprawdzona firma moim zdaniem. Yy, wiem, że chłopaki mają wiedzę, że to nie są jakieś zenki, którzy całe życie, wiecie, siedzieli za komputerem i tylko sprzedaje, prawda? Bo tak to czasami wygląda, przychodzi, przychodzi y, jakaś firma X, zatrudnia takiego Stefana, Stefan nie ma nic wspólnego w ogóle, on nie wie, co to jest SARM, nie wie, co to jest kreatyna, <laughs> ale on pracuje i on siedzi za komputerem i sprzedaje. I ty się go pytasz, y, ty i, i piszesz mu w mailu, jak działają SARM i on ci, on szuka w Google i ci odpisuje, kurde. No bo byście weszli na niektóre strony internetowe i zobaczyli, kto tam sprzedaje, to byście zrobili takie oczy, kurde. No, a to są chłopaki, ja widziałem ich zdjęcie, naprawdę, zacnie wyglądają, więc mają pojęcie, przynajmniej, bo, bo wiem, że też to chrupią.
No i tyle by było w temacie. Mam nadzieję, że ten film wam się troszkę przydał, że coś wam wyjaśnił. Również może się wyjaśniła sytuacja z MusclePump u mnie, z MusclePump u mnie na, na, na rozkładówce, prawda? Że jak widzicie, ja nie mam, jak wam mówiłem, nie mam od nich SARM, nie stoję z pudelkiem super SARM. Nie, po prostu dla mnie fajne goście i nie, nie, niech tak pozostanie po prostu. <laughs> Nie dostaję za, od nich za to SARMów, nie dostaję. Dobra. Pozdro, tyle w temacie, wszystko z banią. I nie piszcie do mnie, okej, sarmy, tylko do nich. Do nich piszcie, oni wam wytłumaczą. Pozdro.
I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. Beast. I'm a motherfucking beast.